Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Going Medieval. Wszedł najnowszy patch, czyli 0.7.10 i wprowadził troszeczkę zmian, które widać było też na stronie Steamowej. I już tak zaglądając zauważyłem jedną nieścisłość. Zniknęły mi tutaj narożniki. Są te, ale... Aha, czyli w tym momencie twórcy zmienili to i w ogóle nie można narożników wstawić jako takich, ale można je zamienić, jak już się wstawi. Zobaczmy. O. Okej, czyli w ten sposób to teraz działa. Wydaje mi się, że lepiej, żeby było tam na liście, ale może twórcy uznali, że tak będzie lepiej. W sumie to jest taki sam klocek, tylko zmienia się jego kształt. To nie wiem, czy nie łatwiej było po prostu w ten sposób. No nic, ale zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy, bo tutaj widziałem, że ściana też ma. O, i coś takiego można by było wstawić pod mosty, które mam. O, albo coś takiego. O, mamy wiosnę. A, to jest to samo co to, tylko że na jednym rogu. Tu mamy zaokrąglone z jednej strony, a tutaj mamy na dwóch. Tak jak tutaj mamy na czterech, tak tu mamy na dwóch. A tu mamy w ogóle ścianę zaokrągloną. Okej. I klasyczne. Okej, fajnie to wyszło. A drzwi? Drzwi nie mają żadnych zmian. A podłogi? O, wyglądają bardzo fajnie teraz. I coś takiego można by było dać. O, coś takiego. I w sumie to można by było dać wszędzie. O, i fajnie to wygląda. Tutaj nie będę zmieniał, bo tu i tak będzie zamknięte. No to już widzieliśmy. Schody nie mają żadnych zmian. Okej. Fajnie to wygląda.
Zobaczmy, co jeszcze się pozmieniało. Dlaczego tu jest drewno? Zlikwidowali tutaj też? Nie jest. To co? A, teraz tu się to zmienia. Okej. Czyli tu trzeba by było zrobić w ten sposób i zaznaczę wszystko. I zaznaczę tak, o. Czy to oznacza, że tu mogę w końcu zmienić na glinę? O. Szkoda, że koloru góry nie mogę zmienić, ale... Co ja kliknąłem? A to kliknąłem. A, okej. Czyli też dach można zmienić. Okej. Zobaczmy, co jeszcze tutaj nam dali ciekawego twórcy. U. Mhm. Ten wygląda trochę dziwnie. Czemu by nie? O, ten wygląda ładnie. Też, a jakby zrobić w ten sposób? Okej. Zaraz sprawdzimy badania. Tylko najpierw ja sobie pozmieniam tutaj dachówki. I ja bym poprosił... Musiałem gdzieś ścianę też zaznaczyć. O, tak? Nie. Tak. O. I tylko to trzeba będzie obrócić. O. Ojej, nie to. No dobra. A chciałem to. O, nie, nie to. O, dokładnie to chciałem. Ranny ostatnik potrzebuje leczenia. Dlaczego jesteś ranny? Posiniaczony nos. No, ktoś ci dał w nos. A gdyby zrobić w ten sposób... Tak to nie pasuje, tak to nie pasuje, ale tak już pasuje.
Bomba. A tutaj chciałbym tak. I tutaj też to. Tu już jest, tu już jest. Od razu nabiera to charakteru trochę większego, jak się coś takiego robi. A zobaczmy, jak drewniana. Tu mamy drewnianą podłogę. Zobaczmy drewniana. Drewniana podłoga ma to samo, co felki, z tego co widzę. Ale też bardzo ładnie wyszło. No, bardzo ładnie to wygląda. A okien zmienić nie mogę. A, jeszcze tutaj. I super. A właśnie, a jak to wygląda? Tutaj mamy taki kwadrat. O, powiedzmy. No, tym akurat nie jestem zachwycony, no ale nie może być wszystkim zachwyconym. To widzę, że czeka mnie od groma tutaj poprawiania teraz. By to ładnie wyglądało. Szkoda, że tu nie mogę od razu zaznaczyć, żeby coś takiego było. Kapliczki widzę się nie zmieniają. Drzwi też nie. O, właśnie tu chciałem to zmienić. Mamy... A, tylko, że ja bym chciał zaznaczyć tylko te cztery. Są cztery. O! I super to wygląda. Tak samo tu. A tam jest więcej. Dwa. O. No. To ja jestem jak najbardziej za. Będzie można nawet spróbować zrobić okrągłą wieżę, chociaż może to przesada. A jak ma drewno? Drewno ma, to jest standardowe. O, i to dużo bardziej pasuje do chaty. I bok chaty. No. Może nawet zrobię jakąś chatę z drewna w takim wypadku, skoro mamy taką możliwość. A pola, jęczmień, czerwona porzeczka. Jedno nasiono kapusty. Nasiona kapusty? Wróć. Pole marchwi.
Moment, moment, moment. Dlaczego nie mogę mogę tylko kapustę, to... Ale dlaczego marchwi nie mogę? Co my tu mamy? Len. O, kapusta. Czyli było zasadzone i teraz trzeba tylko zadbać, żeby to wyrosło. I nadchodzące... A, czyli możemy się albo skupić na kwitnięciu, albo na nasionach. Czyli tutaj w ogóle trzeba było pomyśleć, to może na razie zróbmy tak, bo dojrzały, dojrzały, dojrzały i jak będzie okres, czyli będę musiał, czyli nie mogę zaplanować pola, jeżeli nie mam nasion. A, no to może być dość kłopotliwe. Rolnictwo. Odblokowuje pola uprawne, aby zapewnić żywność na zimę. Super. Pszczelarstwo. Możemy teraz zrobić ul. To zróbmy go od razu. Słomy potrzeba. Ok. Gdzie by sobie ul zrobić? Może tu. Raz, dwa, trzy. Powiedzmy 9 uli. Nie to. Jest. Płoty mamy już w tym momencie. O. Czy jest teraz bramka do zrobienia? Nie. Tylko i wyłącznie możemy zrobić skrzyżowania w ten sposób. Ok, ale bramki tu widzę nie ma. Ok. Nie no, ok. Tak też można. Drewniana pułapka. To na razie mnie nie interesuje. Dokończmy to. I wejście powiedzmy zrobimy tu. Trzeba jeszcze tylko to poprawić i to poprawić. O, i będziemy mieć pszczółki. Co tam jeszcze ciekawego? Stanowisko browarnicze. Widziałem miód. To z miodu da się jakieś jedzenie fajne zrobić?
Co my tu mamy? Posiłek spakowany, wykwintny i ten. Tutaj nie. A tutaj? O, tutaj coś nowego. Mamy kwaśne wino, mamy cydr. O, czyli będzie można jabłonki sadzić. Że gdzieś tutaj są już w okolicy. Ale to już było. Miód pitny można zrobić. A to mnie to odpowiada. Piwo. A to piwo to nie było ale? Zioła, jęczmień i ocet. Okej. Może będzie trzeba wyprodukować więcej tych stanowisk browarniczych, albo w ogóle zrobić browar gdzieś na uboczu, żeby jedna odpowiadała za tak naprawdę produkcję jednego typu alkoholi. No, brzmiałoby to ciekawie. Co jeszcze ciekawego tutaj mamy? Sprawdźmy pozostałe. Stół kamieniarski, on tutaj nic nowego nie ma. Węgiel. Z drewna robi się węgiel. Okej. Węgiel drzewny, czemu by nie? <clears throat> Sztabka żelaza, złota, stali i srebro. O, czyli w tej grze jeszcze srebro teraz jest. Fajnie. Co my tutaj dalej mamy? Miecz krótki i berdysz. No i to akurat bez zmian. O, tutaj zostało to zrobione. To można już w zasadzie zlecić. Rozbierz na płótno, przetop przedmiot na metal. To może na razie nie, ale chętnie zrobię 90 metalu. Tarczę na pewno parę trzeba mi zrobić. Ok. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Tu raczej nic nowego, tu też nie. Zobaczmy, łuki tutaj też nic nowego. I tutaj też nie. Zobaczmy, co jeszcze tutaj możemy wynaleźć. Lód. Drewniana skrzynia, w której gromadzi się wodę do zamrożenia, zapewnia lód dla osady. Okej, czyli co, z lodu można zrobić coś mrożącego? Czyli do lodu, do tych mroźni, żeby to dać? Ciekawy pomysł. A poza tym nie widzę nic nowego. Troszeczkę się zmienił wygląd. Ale poza tym niewiele się zmieniło. O, są ule. Kolejka produkcji. Miód. A damy cały czas. Produkuje typ pracy hodowla zwierząt. Okej.
Może za dużo tego zrobiłem. Ale będziemy mieć miodu akurat, wydaje mi się, nigdy za dużo. Coś tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Kuźnia, ten to wszystko było. Stół bez zmian, lampy, świece znaczy się. To wszystko było, to było, to wszystko było. Wyśmienity duży stół i kamienny stół. To ja może zrobię, o, powiedzmy, gdzie by go tutaj zrobić? Może na razie, może potem. I tutaj widzę bez zmian. Tutaj też bez zmian. No tutaj też. Bezimienny grób też. Postój karawany. W tym miejscu zbierają się osadnicy, szykujący się na przyjazd albo szykujący na przyjazd albo odjazd karawany. O! To jego możemy postawić, powiedzmy tu. A co my tu mamy? Stoisko kupieckie. Prosto osłonięte płótnem stoisko z zasłoną. To miejsce, w którym towary zamieniają właściciela. Można tu spotkać obwoźnych kupców i ulicznych handlarzy. Może tu obok stanowiska zróbmy. Potem pewnie to przeniosę w jakieś lepsze miejsce, ale chciałbym zobaczyć, co z tym można jeszcze zrobić. Palisada to wiadomo, zaostrzone to wiadomo, to wiadomo. Domyślne składy to już pozostało bez zmian. A czy jak mamy to? Nie, nie można tutaj nic z tym zmienić. Łóżko chciałem zaznaczyć, nie. Ej, nie. Okej. Czyli widzę, zmian jest dużo. Bardzo dużo. I teraz tak, w takim wypadku bym chciał zrobić taką chatkę. Drewnianą chatkę, tylko gdzie by ją postawić, żeby nie przeszkadzała, a żeby też... <laughs> Tu chcę zrobić jeszcze mur. Może tu zrobię? No w sumie miejsce dobre.
No. Automatyczne zapisie. O. Zobaczymy, jakby to wyszło. Zróbmy chatkę. Tak, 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 tak. Tu taki palik niby podtrzymujący. Podłoga drewniana oczywiście. O. Drzwi. A właśnie, czy drzwi tutaj widzę mają drewniane. Nie, nie można im zmienić, szkoda. To mamy drzwi. Zamieńmy na to. Teraz tak, to bym chciał obrócić. To, to, to i to w ten sposób. I jeszcze to. Ok, no i oczywiście dach. Wyklinowy. Strzecha. Niech będzie wyklinowy. Będzie to pasować. I tu bym chciał to. I to. A, jeszcze okna. Okna, okna, okna. Nie, okien zmienić nie można. To wstawmy jeszcze jedno okienko tu. Dobra, i niech mi to zbudują. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A, tu chciałem zostawić po staremu. O. No dobra, zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie później. Będzie dodatkowa chatka z drewna na uboczu, przy bramie. Będzie można... I tak chciałem to jakoś zagospodarować to miejsce. A może tu wstawimy? Tu albo tu. W sumie przy każdej bramie można coś takiego postawić. Handlowy. O, i tu można też zmienić. A no nie do końca, bo to w ten sposób, to też w ten sposób. To też. O.
To widzę, zmian jest od groma i jeszcze trochę. Czy tutaj ktoś się tym zajmie? Właśnie. Rozkład zajęć. Praca, praca, praca. Hodowla zwierząt. Nikt nie ma hodowli zwierząt w tym momencie. Zobaczmy. Ty masz na 20. Ale ty to lubisz robić. Jesteś cieślą też. A ty jesteś górnikiem. Dobra, damy tobie na jedynce na razie. Kosiarz. I zajmij mi się proszę tym, aż jestem ciekawy, czy jest jakaś fajna animacja. O, już tutaj idzie. Tutaj może do uzyskania stół. Nie wiem, ile czasu potrzebuję na to, więc... No chodź. Pośpiesz się, pośpiesz się. U. Jest kosiarz, idziesz kosiarz. Dobra. A wolałbym, żebyśmy się tym zajął. Potem się pomodlisz. O, i pszczółki są. Przygotowanie ula. Okej, przygotowujesz ul. Można by tutaj postawić gdzieś browar jeszcze. W ogóle byłoby fajnie. Okej. Produkcja miodu. Czyli miód się bardzo wolno produkuje, czyli cały czas. Czyli tutaj może i dobrą ilość tutaj zrobiłem. Wiem tylko, że będę musiał rozszerzyć pola. Na takie co... Może tutaj zrobię te takie na nasiona. A może gdzieś tu zrobię takie zwykłe pola do... Tu albo tu. Takie zwykłe pola do wydobycia, a to miejsce jeszcze do czegoś innego przeznaczę. Zobaczymy jeszcze. Czyli widzę, to bardzo wolno wchodzi, więc... No nic, generalnie patch 0.7.10 uważam za bardzo udany. Przynajmniej mnie się podoba.
Chatki jeszcze widzę tutaj nie zaczęli zmieniać, budować, no ale o. To mi zrobili. Czyli tutaj nic i tutaj też nic, czyli tutaj trzeba poczekać, aż handlowiec przyjdzie. Może w ogóle jakiś targ się zrobi? Na przykład tu zasłoni się tą wyrwę i przez te kanały będzie po prostu można było przejść, ale może. Albo po prostu tutaj krany ustawię pod tym murem. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, tak żeby było kilka, nie pojedyncze. Ciekawe. No dobra, ale myślę, że jeśli chodzi o dzisiaj, to na dziś byłoby tutaj to wszystko. O, właśnie, ałała. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć, jak wygląda na rogu to. Okej. Ma to sens. Fajnie, że można to w dowolnym momencie zmienić i nie trzeba, żeby osadnik po to przyszedł. Zapewne to zostało w ten sposób zrobione, bo wiadomo było, że no, gracze będą musieli to pozmieniać. Ale generalnie samym patchem jestem jak najbardziej na plus. Te kolumny mi się też strasznie podobają. No dobrze. No tutaj tak samo. Za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!